Siema, z tej strony xFreddy, aktualnie znajduję się na moim serwerze, czyli na xdmc.pl. W dzisiejszym odcinku będziemy trollować topowych graczy. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie suba, łapeczkę w górę i dzwoneczek. I pod tym odcinkiem myślę, że też możemy wylosować jakieś rangi. Jak będzie jakaś spoko aktywność, to oczywiście wam wylosujemy. Ja wam dalej nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Załączymy sobie Vanisha. Tepnijmy się do topowego gracza z gildii Dedash. Dobra, może Inc 0 Dedash. On ma miecz najlepszy, może mu weźmy wszystko. Ale musimy uważać, żeby nie umarł, dobra. Wzięliśmy mu wszystko. Ciekawe, jaka będzie jego reakcja na pierwszy rzut oka. O kurde, no co on robi? On nie wie, co się stało. On nie ogarnia. <laughs> On nie wie, co się dzieje. Lata naokoło, nie ma itemów. Chyba się jeszcze nie skapnął. On nie wie, co się dzieje jeszcze. Zobaczcie, on tak tutaj lata. Chyba że po prostu jest w powietrzu, żeby po prostu nikt go nie zabił, choć wątpię w to. Poczekam na to, aż na przykład będzie chciał się lać. Oj, teraz zatrzymał się i chyba się skapnął. Oj, jednak nie. Lata ciągle w tom i w tom i chyba liczy na to, że mu oddam. No cóż, no on chyba ogarnięty jest bardziej, no w końcu czego się można spodziewać po topowym graczu na serwerze. Dobra, oddajmy mu. Pokażmy się mu. Cyk. Niech wie, o co chodzi. Dobra. Kto da... <laughs> A już tutaj Zero też się poskarżył i na helpopie już piszą. Tepnijmy się do kolejnej sobie Legitus, ale on się klepie. To może weźmy up 1, give xFreddy barrier i zamurujmy go po prostu. Dobra, tylko sobie tutaj szkłem będę się jakby, żeby tutaj potem jakby mniej więcej wiedzieć, jakby to zniszczyć. A on tutaj chce wcykać, a on nie wie chyba jeszcze, że on tutaj będzie zamknięty. Dobra, ma karę. Znaczy nie ma kary, tylko sobie tak powiedziałem. Po prostu go zamknęliśmy. Oj, przypadkowo zniszczyłem u góry, że będzie mógł uciec. Ciekawe, co on myśli, że strollowaliśmy topowego gracza. Oj nie! Cholera. Dobra, wracaj z powrotem. Legitus. O, jest zamknięty w barierach na spawnie. I on nie wie, co się dzieje. Nie ogarnia. A ludzie go strzelają, on nawet nie ma jak uciec. On nie ogarnia gierki kompletnie. A jest topowym graczem, jak widać. Ciekawe, czy będzie próbował stąd uciec, czy jak to wygląda. Oj, biedny Legitus. Przykra sprawa. Dobra, wypuśćmy go. Nie torturujmy go za długo. Zniszczmy tutaj wszystkie bariery i niech ma taką Niech nawet nie wie, dopóki odcinek nie wleci. Czy on zdechnie? Kurde, myślałem, że on spadnie do tego i umrze. Pisior. DHL, dobra. Ojć, to nie jest jego gildia. Dobra, ale jakbym zrobił Expand 5 set glass i oni byliby w szklarni. Oni nie wiedzą, co się dzieje, oni są w szklarni, dostają damage, bo to jest szkło. Jeden próbuje ten pisior uciec, ale on jest topowym graczem, właśnie stopki. I on nie ogarnia kompletnie, rusza się w tym szkle. Nic, nic, próbuje wycykać. Obaj. Piszą, nie trolujcie, już chyba wiedzą, o co chodzi. X-Wechti, pokażmy im się może. Bo ich tak tutaj zrobiliśmy. Dobra, włączamy i klikamy undo. Niech tutaj są wolni z powrotem. Nie można tutaj w klatce zamykać kochanych graczy naszego serwera. To kolejną osobą może jaką strolujemy, kogo byśmy tutaj strollować. Bo jest na serwerze mnóstwo osób, tutaj macie pod Gielis jest w sumie 88. I przypominam wam, żebyście dodali na listę serwerów, ponieważ 9 kwietnia w piątek o godzinie 18 startuje drugi tryb XDMC, aczkolwiek survival na wersji 1.16.3, więc sobie możecie dodać do listy serwerów. I kogo byśmy tutaj jeszcze... O, TP, XXX Dawek. O, Wand. I może ich byśmy strollowali w taki sposób. Expand 5. O kurde. O nie, oni uciekli. Dobra, to tutaj po prostu set glass. Ciekawe, co on sobie pomyśli. On nie wie, co się dzieje, tak skacze, obraca się, jak widać. Zaczął niszczyć szkło. Dobra, pokażmy mu się. Dajmy może kit. Dajmy mu parę kejsików, niech się chłopiec cieszy. Dobra. Ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za obecność na odcinku i przypominam wam, że w piątek startuje Survival. Cześć.